Let's go w takim razie. Możemy przejść. Przeszukaj kryptę. Czemu mam tu skojarzenia do Fallouta? No tam też były krypty, co nie? Damn, osiągnięcia lecą. Wy nie widzicie tych osiągnięć, bo nie mam jakby włączonego nagrywania na nakładkę Steama. O, tu coś jest. Demon zabrał to. Co, maszynę? Czy coś, co tutaj nagrywali? Kamerę? I don't know, man. Może się przekonamy. Coś muszę tu znaleźć ewentualnie. Ewidentnie, bo gra mnie niezbyt chce puścić naprzód. No chcę, żebym przeszukał kryptę. To jest tylko ten napis. Jakiś item muszę znaleźć. O kurde, może będę klikał E. O, mogę otwierać te. No oczywiście radyjko. Nie, to są głośne radia, nie chcę przyciszać gry później. To jest właśnie wkurzające w tych radiach, że one są głośne. O, teraz mi się podświetla, super.
Looks like whatever was here was taken long ago.
O, siema!
How did you get down here?
No właśnie.
It pays to carry a rope. You should try it.
Aha.
Look, I know where we have to go, but it's not going to be pleasant. The Ink Demon has something that we need. I'm going after him.
You want to go to his lair? Are you crazy? That's death.
Idziemy do jego miejscówki.
That's where the trail seems to lead.
<sighs> Well, it's probably close by. Probably through that door. But it won't be easy to open. I'll need 3 gears, a crowbar, some kind of counterbalance.
Ojej. Wow, wow, wow.
Well, that works too. I guess.
<laughs> Okej, już tak przez chwilę sobie myślałem. Okej, muszę znaleźć trzy zębatki, później łom. Tom se podszedł, pęk, kurde. <laughs> Totalnie się tego nie spodziewałem, siema. O! Ona ma tą aureolę, jak się... Ale czemu to... What? Ciekawy, nie wiem, easter egg czy coś. Aureola, okej. Coś jeszcze tu masz? Nie, fajnie, że kurde mamy kompanów, ale jak stoisz tak blisko mnie... Nie, nie Boris, Tom. No troszkę się boję jednak. Wygląda to creepy dosyć. Dobra, myślę, że napisy będą bardziej w oczywistych miejscach.
Quiet. Don't make any noise.
Dobra. Mam nadzieję, że to przechodził, co nie? Cofnijcie się, moje dzieci. Nie, nie chcemy na to patrzeć. Przechodzi tam. Nie gadajcie, że się zablokujecie tutaj.
Zablokowali się w drzwiach! Ty no nie przepuszczą mnie teraz. Nie. <laughs> Jaja sobie robicie. Nie, oni się pobugowali. Nie. Czemu się zbugowaliście w drzwiach? Dajcie mi przejść! Za cholerę nie przejdę. Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, no nie ma wyjścia, no nie wiem, muszę resetować grę chyba, ale... Kurde, jak ja mam to zrobić? Nie, dobra, ZW. Jezus Maria. Nie uwierzycie, co musiałem w tym momencie zrobić. Przez to, że ta dwójka zbugowała się w drzwiach, nie chciała mnie przepuścić, teraz też mi zresztą nie chce. To wiecie, co musiałem zrobić? To nie miałem jak zginąć, nie mogłem się cofnąć, żeby, nie wiem, zginąć przez tamtych durniów czy coś, bo były zamknięte oczywiście drzwi za mną, jak to w tej grze. Więc co musiałem zrobić? Odpalić całą grę na nowo i ją przejść jeszcze raz.
Don't make any noise.
A, jakie to było męczące. <laughs> 20 minut to przechodziłem jeszcze raz. Muszę przyznać, że jeżeli się wie, jak gra wygląda, co trzeba robić, to o wiele szybciej się przechodzi. Okej, no to to jest wiadome. Więc 20 minut w porównaniu do tych 40, czy w sumie nawet prawie godziny, jak przechodziłem, no ze słuchaniem tejpów i tak dalej, więc trochę jestem usprawiedliwiony, ale i tak. 20 <laughs> minut musiałem cały czas to samo przechodzić, a już chcę wiedzieć, co jest dalej. Dobra, Ink Demon już przeszedł, tak? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że już poszedł sobie. Ja jeszcze chwilę poczekam. Nie warto się cofać, bo oni się później bugują i nie możemy przez nich przechodzić, przez co widzieliście, co się stało. Dla was to było szybkie cięcie, dla mnie to było 20 minut przechodzenia tego samego. W stronę śmierci. Dobra, lecimy w stronę śmierci, tak? U, cutscenka. I tutaj, proszę państwa, mamy chyba maszynę tuszu.
Never seen this before. I don't see any way around. Nothing to build a raft with.
We'll have to wade across.
We can't. We're not like you, Henry. If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again.
O.
And I guess it's all up to me. And I don't even know what I'm doing here.
Oni nie mogą wejść do tuszu chyba.
I don't even know why this is all happening to me.
You're here for a reason, Henry. There's always a reason. Even when you can't understand it.
It's time. Set us free.
Dobry pomysł. To jest dobry pomysł, słuchaj, Alice. Wejdź do maszyny! Wejdziemy do maszyny tuszu! Oh shit, tego to się nie spodziewałem. No kurde, Alice mądrze mówi, że zawsze jest jakiś cel. Że zawsze robimy coś po coś. Naszym celem być może jest uwolnienie tych właśnie ziomków. Tych wszystkich z tuszu. Mam w ogóle jakąś rękę chyba zamontowaną przez Alice. To był ten moment, mi się wydaje, że Alice zamontowała, albo ta ręka była wcześniej, w sensie wiecie, jak była początkowa cutscenka, to chyba właśnie ona mówiła, że o, głupotę zrobiłeś, chyba mu rękę nową zrobiła. Nie wiem, czy to ona, czy po prostu Tom miał to od samego początku, po prostu tego nie widziałem, nie wiem. Możliwe, że ta druga opcja. W każdym razie, no wiemy, że Joey nas tu przeprowadził, prawda? To jest wszystko, co wiemy.
They could have at least given me a weapon.
W sumie dobre, no mogli. No nasza siekiera sobie poszła. Jezu, myślałem, że to są oczy. Nasza siekiera poszła się, <clears throat> wiecie co. Więc trochę kiepsko. Ale cóż, Joey nas tu przysłał. Jakie bugi w ogóle, what the fuck. Joey nas tu przysłał. Miał ku temu jakiś cel. Może w końcu odkryjemy. Bardzo możliwe, bo FPS-y dropią. Dalej pamiętasz moje imię? Kto to napisał? Mr. Sister Bendy? Czy może Joey? O, czemu tu są jakieś postacie? Mamy pana Borisa, mamy inne postacie. Czy to są jakby takie... Tak były, w portalu były wieżyczki, które stanowiły jakby, wiecie, wyznacznik dobrej wieżyczki. To czy to są właśnie wyznaczniki dobrych stworów z tuszu? I po prostu maszyna jakby bierze jakby próbkę, jak wygląda cała postać na przykład takiego Borisa i tworzy inne kopie. Nie wiem, czy tak to działa, ale tak to mi się skojarzyło z portalem. Oto kryjówka Bendiego. Przynajmniej tak to wygląda. Him. Mówi na niego him. Nie wiadomo, czy to jest Bendy. Prawdopodobnie tak, ale równie dobrze może to być Joey. Chociaż to akurat wątpię. Raczej to jest kryjówka Bendiego, no wiadomo. Demon tuszu i tak dalej, jego tron. Kamery filmowe. Kamery filmowe tu no to jest ciekawe. Aha, i puszcza sobie te wszystkie kreskówki. Tu jest Alice śpiewająca, tam coś tam Bendy z innymi ziomkami, tu Alice znowu śpiewa. Bendy Boris. Jakiś dziwny gang, prawda, bym ich tak nazwał. Bracia B. <laughs> Bendy, Bendy raz jeszcze.
No nie na wszystkich jest Bendy, ale na wszystkich jest jakaś kreskówka. Coś z tyłu ciekawego. No, tak wolę przepatrzyć, bo zgaduję, że jak przesłuchamy tę taśmę, to coś się stanie. Wait, no taśma w takim miejscu, co Bendy sobie trzyma taśmę tutaj, żeby tak sobie po prostu mieć ją? Przesłuchajmy.
It's simply awe-inspiring what one can accomplish with their own hands. A lump of clay can turn to meaning if you strangle it with enough enthusiasm. Look what we've built. We created life itself, Henry. Not just on the silver screen, but in the hearts of those we entertain with our fancy moving pictures.
Zwraca się do nas.
But when the tickets stopped selling, when the next big thing came along, only the monsters remained. Shadows of the past.
No właśnie.
But you can save them, Henry. You can peel it all away.
Ja.
You see, there's only one thing Bendy has never known. He was there for his beginning, but he's never seen the end.
The end.
Siema, Bendy. Mam taśmę, na której jest koniec. Prawdopodobnie twój. Ręka ci rośnie. Druga też ci rośnie. Zamieniasz się w wielkiego stwora, Bendy. Będziemy musieli przed tobą spieprzać, tak? Ale Joey, on tutaj tak chciał sprowadzić od samego początku. Teraz musimy spieprzać przed Bendy, bo się zamienił w jakiegoś demona. O! Au! Poczułem ten cios. Oh shit. Co mamy zrobić teraz? FPS-y tak niskie, gdzie on nas w ogóle, gdzie my jesteśmy? Cholera wie, co mamy robić, ale FPS-y są tak niskie. Oh shit! I zginąłem! Hell yeah! Okej, on szarżuje jakoś, nie widziałem, że szarżuje. W takim razie. O, tyle rzeczy naraz. Kurde, on będzie tak szarżował. Jaki on jest szalony. Ale jakim cudem mam go unikać? Holy shit. O, mam dźwignię jakąś. Nie wiem, mam jedną dźwignię. FPS-y są tak ultra niskie, że to jest jakaś masakra. Nie mam pojęcia, jakie on ma paterny biegania. Dobra. Ewidentnie ma jakieś swoje stałe ścieżki. Dobra. Dobra. Szukamy dźwigni. To też jest pewne. Przejdźmy się tutaj jakoś. Jest druga dźwignia. Nie mam pojęcia, ile mamy znaleźć tych dźwigni. Jest napisane nie. Dobra, on powinien tutaj teraz przebiec.
Tak, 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 dobra. Biegniemy teraz, biegniemy. Oj, pan Bendy się leciutko denerwował. Skąd wybiegniesz? Skąd wybiegniesz? Siemasz. I teraz tu, dobra, mamy cię, mamy cię. Biegniemy dalej. Mam nadzieję, że nie pominę jakoś głupio dźwigni, bo po prostu jej nie zauważę, jak jakiś, wiecie, pacan i cep. Pytanie, czy po mojej śmierci te dźwignie, które już jakby zrobiłem, czy one się na nowo będą... Czy one już będą, wiecie, odwajchowane, czy będę musiał robić jeszcze raz? Dobra, tędy na pewno nie muszę iść, bo to jest wyjście jakby. A wyjście chyba nie mam odblokowanego. Sprawdzimy, ale wątpię, bo mi się wydaje, że więcej trzeba dźwigni odblokować, oczywiście. Nope. Nie ma żadnej podpowiedzi. Bendy sobie szarżuje w nieskończoność zamiast nas złapać. Nie wiem czemu. Mamy jakąś taśmę. I co Joey powiedział? Że Bendy był tutaj, widział swój początek, ale nigdy nie widział swojego końca. Mamy taśmę z napisem koniec. To jest jakaś kreskówka. Dobra, rozumiem teraz. Wzięliśmy po prostu kreskówkę teraz. Wzięliśmy kreskówkę. Got it. Rozumiem już. Wzięliśmy kreskówkę, która po prostu ma wyświetlić filmik. No kreskówka, prawda? Ale gdzieś musimy ją puścić. Wyświetli filmik, gdzie po prostu, nie wiem, jest koniec, nie wiem, całej sagi Bendiego czy coś. Sprytnie to Joey zrobił. Tylko co mam teraz zrobić, bo chyba trzy dźwignie już odwajchowałem. O, to był błąd. To był błąd. To tyle? Dobra, bo odblokowałem jeszcze 1/4 dźwignię i tak chodzę wokół. To jest chyba już wyjście odblokowane, tak mi się wydaje, ale totalnie mnie gra o tym nie poinformowała. Dobra, możemy uciec gdzieś. Tak? Nie, jeszcze... Dobra, dobra, otwiera się. Pytanie, co? I kto się śmieje teraz? Ja się śmieję, ha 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 ha. Mamy jakieś dwie bateryjki, czyli to jeszcze nie koniec. A pewnie, pewnie. Czemu to miałby być koniec? Musimy odpalić film, to jest pewne. Musimy odpalić ten cholerny jeden film. Czy tu mamy... Nie, tutaj ta kamera, rakieta, chciałem powiedzieć, świeci totalnie gdzie indziej. Jakby na inny ekran już coś odpala, prawda? Co ja tu muszę zrobić? To jest jakieś bardzo dziwne. Jakby taka tuba. Nie za bardzo wiem, jak mogę ten film odpalić i jakby gdzie mogę to zrobić. Jezus Maria, te FPS-y w tej ostatniej lokacji naprawdę szaleją. O, dobra, tu coś mamy, dawaj.
No, witamy, witamy pana po raz kolejny. A oto nasz byczur! Dobra. Co mamy zrobić tylko? To jest moje pytanie. Siema! Siemano! On jest brzydki, on jest tutaj, tuż za nami. Dobra, rozwalił tusz. Chyba to musimy zrobić, tak? Musimy go na tyle wkurzyć, żeby wszystko tu rozwalił. Dobra, dawaj, szarżuj. Dobra, to porozwalaj to. Chodź, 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 chodź. No, no, no. Tu szarżuj. Dobrze zaszarżujesz? Dobrze. Dobry byczek, dobry. Icha! Znaczy nie icha. Voila, voila. Jak się mówiło na byka? Nie, wiecie, no na tych wszystkich w Hiszpanii, co tam byki. To jest... A, to jest włoski akcent. Dobra, dawaj. Czerwona płachta, mam, nie wiem. Nie wiem co mam, ale i tak go bejtuję. I to w miarę dobrze. Dawaj, ostatni filar. Pillars of Eternity. Taka gra jakby co. O nie. Jest ciemno, ale jest światło. Dobra, dobra, zrobiło się jasno z powrotem. Rozwaliliśmy trochę tutaj, trzeba przyznać. Zdecydowanie o to grze chodziło, więc dobrze, dobrze, dobrze na to wpadłem szybko. Lecimy teraz dalej. Boże, jak się trzęsę cały. Finał. Finał wszystkiego. Witam z powrotem. Co, musimy puścić tejpa. On nas wyrzucił przez tę dziurę, prawda? Wtedy. On tu przyjdzie, czy... Dobra, tu jest. Dawaj. Końcowa taśma. Cześć, Bendy. Chodź, chodź, oglądnijmy sobie kreskówkę, oglądnijmy sobie film. Koniec. Tu też koniec. Hej, co teraz, potworku? Piękne masz ząbki. A, jasno, jasno. Tak oto upada demon tuszu. Przynajmniej mam taką nadzieję, że upada. Będzie jakiś plot? Nie, to nie będzie takie łatwe. Coś jeszcze będzie, prawda? Znaczy, zmierzamy już do końca tego chapteru. Ale co dalej? To jest nagła zmiana otoczenia. Jesteśmy w domu. Tak po prostu jesteśmy nagle w domu. Mamy maskotkę Bendiego, mamy plakaty, tak jakbyśmy byli...
U Joeya? Słyszymy gwizdanie, ktoś tam jest. Czyżbyśmy w końcu trafili do Joeya? Wszyscy chciałem powiedzieć, że to jest mój dom, ale... Witamy pana.
Henry! So soon. I didn't expect you for another hour yet.
Cześć, Joey.
Now you're just trying to impress me. But I know, I know. You have questions. You always do.
W cholerę.
The only important question is this. Who are we, Henry? I thought I knew who I was. But the success starved me. Nothing left but lines on a page. In the end, we followed two different roads of our own making. You, a lovely family. Me, a crooked empire.
O.
And my road burned. I let our creations become my life. The truth is, you were always so good at pushing, old friend. Pushing me to do the right thing. You should have pushed a little harder. Henry, come visit the old workshop. There's something I need to show you.
Co to jest przed tym wszystkim?
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Przepraszam, co? Teraz mam pewnie pytanie, czy to była po prostu retrospekcja? Muzyka jest strasznie głośna, sobie muszę przyciszyć. Nie przyciszę ją w ten sposób, słuchawki. No, dobrze, że mam, kurde, takie urządzonko, które mi przycisza fajnie dźwięk i... Wait, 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 bo muszę, kurde, odpowiedzi mieć. Są dwie możliwości. Albo mieliśmy teraz retrospekcję, po prostu widzieliśmy to, co się stało przed rozpoczęciem chapteru w ogóle pierwszego. No, czyli przyszliśmy do Joeya i no, słuchaj Joey, coś tam Joey. I w ogóle Joey, on nas wysłał do tego naszego workshopu, prawda, naszej pracowni starej. Jest jeszcze druga teoria, moi drodzy, że wszystko zaczyna się na nowo. Przeszliśmy przez to całe piekło i to piekło rozpoczyna się raz jeszcze. And here comes the maszyna tuszu. Gratulacje twojego sukcesu. Wszystkiego najlepszego. Twój najlepszy przyjaciel Henry Stein. Znamy jego nazwisko w końcu.
Tell me another one, Uncle Joey.
Opowiedz mi kolejną historię, wujku Joey. To było z perspektywy teraz Joeya. Popatrzyliśmy na ten obraz, widzieliśmy tam maszynę oczywiście, tu już gdzieś tam. To jest pewnie taki znak, że słuchajcie, my nie kończymy z tą serią. Wiem, że chcecie jeszcze więcej odpowiedzi. I je damy, ale jak dadzą? Co? Czemu to się teraz skończyło? Czemu miałoby się to wszystko powtórzyć raz jeszcze? Przecież wyświetliliśmy taśmę z końcem, prawda? Miał już to być koniec! Mieliśmy wyzwolić ich wszystkich! Ale się tak nie stało. Dlaczego? Because! Ponieważ! I to by było na tyle. Uff, nie będę teraz żadnych wam teorii gadał. Siedziałem przy tej grze prawie 2 godziny teraz, w tym chapterze 5. Nie dość, że musiałem jeszcze raz przechodzić pewną część. O, to był ten bug był straszny, naprawdę. Ale warto było, bo to, co tu się działo, dobra gra. Nie lubię horrorów, znaczy, no, jakoś horrory to nie jest mój typ gry. Ale to nie jest taki typowy horror. Tutaj ciekawa była historia, ciekawa fabuła, cała otoczka, to co się dzieje, klimat. Powiem wam szczerze, że warto było zagrać w tę grę. Warto było być dzbanem i oczywistych rzeczy nie zauważać, że siekiera leży przed tobą, masz ją podnieść. Warto było, kurde. Podoba mi się ta gra, mimo że dalej nie wiadomo w cholerę rzeczy, ale nie wszystko jest wyjaśnione, to ja jestem zadowolony. Gameplay był... No, gameplay wiadomo, no, czasami był dziwny, FPS mocno spadały, więc optymalizacja nie jest tutaj na najwyższym poziomie niestety, aczkolwiek ja jestem zdecydowanie zadowolony z tego, co tutaj się działo. Muszę wam to przyznać. Panie Bendy, panie Bendy, ta ostatnia konfrontacja była dosyć creepy. Była dosyć mocna. Sam fakt, że go pokonaliśmy, wyświetliliśmy tę ostatnią taśmę. I teraz, czy właściwie możemy się cofać do poprzednich chapterów i tam szukać tych napisów ukrytych? Uuu, to jest ciekawe. I wracamy do ekranu startowego, więc słuchajcie. Myślę, że jeszcze dogram ten kawałeczek na save'ie pierwszym niestety. A, archiwa, dokładnie. Chyba to dogram kiedyś. Dajcie znać, czy chcecie to zobaczyć. Myślę, że będzie warto. Bendy to jest spoko giera. Co będzie dalej, nie mam pojęcia, na razie muszę od tego odpocząć. Jak miałbym ocenić grę? Nie wiem. Była świetnie, była inna od tych gier, które grałem, ale to, że się tak wczułem w grę, wczułem się w tę historię, chciałem poznawać dalej, co się dzieje, to rzeczywiście zasługuje na pochwałę i to się wam udało, twórcy tej gry, to się wam udało. Zaciekawiliście mnie, ja przeszedłem całą waszą grę i tego nie żałuję. Oh yeah!
Teraz możecie mi spamować teoriami. <laughs> Teraz już nic mi nie straszne. Teraz już wszystko mogę wiedzieć. Nie ma już spoilerów dalej. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Standardowo wiecie co robić. Wiecie co robić. Słuchajcie. Nie będę tego przedłużał. Wiem, że mam tendencję do przedłużania. Powiedziałem co powiedziałem. Mnie się to bardzo podobało. Warto było grać w tę grę. To, co się będzie dalej działo z tą grą, czy z serią, czy może zrobię jakiegoś spin-offa, no nie spin-offa, tylko nie wiem, może jakiegoś sequela, prequela, cholera wie. Może będziemy na przykład sterować kiedyś Joey'm w jakiejś grze. To by było ciekawe. Historia wymaga dokończenia! Nie ma dokończenia, więc ja nie jestem zaspokojony do końca. Tyle wam powiem. Dzięki za oglądanie, słuchajcie. Mam nadzieję, że mieliście dobry czas, który spędziliście przy tej grze razem ze mną albo z innymi youtuberami. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych projektach, prawdopodobnie portalu. Trzymajcie się. No i nareczka.